Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na filmik o tematyce, której dość długo nie było na moim kanale, ponieważ będzie to haul ciuchowy. I tutaj pokażę Wam kilka rzeczy z sieciówek, będą ciuchy z Sinsaya oraz z Bershki. Dodatkowo pokażę Wam też kilka nowych rzeczy, które przyszły do mnie z Shein. Pokażę Wam też tutaj chyba coś z targu, bo kilka rzeczy sobie upolowałam w dość niskich cenach. I na koniec zostawię jeszcze perukę, bo znów przyszła do mnie nowa. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam i za ile, no to zaczynamy. I zaczniemy sobie tutaj od rzeczy z Sinsaya, przy czym od razu muszę zaznaczyć na wstępie, że ten haul będzie miał główny motyw, czy też główny kolor różowy. Zresztą znacie mnie, wiecie, że ja ten kolor uwielbiam i nie mogłam po prostu przejść obojętnie wobec kolekcji Sinsaya Barbie. Ja po prostu uwielbiam ten motyw i kiedy tylko zobaczyłam tę kolekcję, no to uznałam, że jest dla mnie dosłownie stworzona. I ja kupiłam te rzeczy, słuchajcie, w regularnej cenie. Ta koszulka, ten t-shirt, taki zwykły biały t-shirt z różowym napisem, kosztował 29,99, a w tej chwili można go kupić na promocji za 15, więc ja troszeczkę przepłaciłam, natomiast zdawałam sobie sprawę z tego, że czasem nie wszystkie rozmiary trafiają na wyprzedaż, a niestety ja jestem osobą dość dużych gabarytów i obawiałam się, że może później nie być rozmiaru odpowiedniego dla mnie, ponieważ ja właśnie wzięłam sobie rozmiar XL, czyli największy z tej koszulki i ona jest naprawdę mocno opięta dla mnie, więc tutaj w mniejszym rozmiarze już byłoby kiepsko, ale tak się zastanawiam, żeby sobie zamówić jeszcze teraz drugą koszulkę, skoro są za 15 zł i też widziałam, że XL-ki są jeszcze dostępne, tak więc chyba sobie kupię, żeby mieć jeszcze drugą. Tutaj z tyłu jeszcze powiem Wam, że jest napis Be Strong, Be Real, Be You. No i z przodu oczywiście duży różowy napis Barbie. Natomiast druga rzecz, którą sobie kupiłam, kosztowała 39,99 w regularnej cenie. W tej chwili można ją kupić za 9,99. Tak więc przecena w tej chwili jest ogromna i jest to takie właśnie różowe body z białymi napisami Barbie. Tutaj mamy oczywiście zapinane to body na dole. Natomiast jeżeli chodzi o to body, to ja też radzę się przejść raczej do sklepu i sobie zobaczyć, jak układają się wzory na tym body, ponieważ słuchajcie, ja poszłam do Sinsaya i przejrzałam wszystkie dostępne te body w moim rozmiarze i każde miało zupełnie inaczej te napisy, tak jakby porozkładane tutaj na sobie. W niektórych na przykład ten napis Barbie był tutaj na górze do góry nogami i wyglądało to tak średnio, więc ja wybrałam sobie takie body, które po prostu najbardziej mi się podobało i właśnie dzięki temu, że nie czekałam aż do wyprzedaży, no to miałam dość duży wybór. Chociaż też kurczę za 9,99, no tutaj naprawdę obniżka jest mega, więc jeżeli macie ochotę na takie body, no to biegnijcie, bo widziałam, że jeszcze są dostępne. No i ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam, to jest taki sweterek upolowany na wyprzedaży, kosztował 19,99. Ma tutaj taki napis Strawberry Kisses I to jest taki sweterek stosunkowo krótki, natomiast do spodni z takim wyższym stanem naprawdę fajnie wygląda. On jest oczywiście taki oversize'owy. Ja tutaj sobie wzięłam rozmiar M i powiem Wam, że te rozmiary tych sweterków były naprawdę ogromne. Jeżeli ja biorę M-kę, no to możecie być pewne, że nawet na takie duże dziewczyny o bardzo dużym rozmiarze te ciuchy będą ok. Tak więc na mnie już L-ka była duża. M-ka taka, powiedziałabym, że w miarę ok, myślę, że nawet S-ka też by była spoko. Natomiast ogólnie sam sweterek jest fajny. On ma tutaj taką srebrną niteczkę błyszczącą pomiędzy tym różowym materiałem. Tak więc też jestem z niego zadowolona. Jeżeli natomiast chodzi o zakupy z Bershki, to mam tutaj taką piękną spódniczkę w różową kratkę. I słuchajcie, ja tę spódniczkę zamówiłam, kiedy ona była na wyprzedaży za 44,90. Przy czym z tą spódniczką w ogóle było trochę zachodu, bo ja zmierzyłam sobie inny kolor tutaj u nas w Lublinie, bo niestety okazało się, że u nas tego rozmiaru L, tak, bo to był największy rozmiar, to była właśnie L-ka i tej różowej L-ki u nas w Lublinie nigdzie nie było, więc ja mam ogromny problem, bo nie dało się jej już też kupić na stronie, dlatego poprosiłam znajomą z Poznania, Emilkę, pozdrawiam Cię przy okazji, Emilka, jeżeli oglądasz ten filmik i dziękuję, że chciałaś mi tę spódniczkę upolować i ona właśnie poszła do Poznania i znalazła ją dla mnie. W ogóle miałam mega cierpliwość, bo tam było też kilka sztuk, więc wysyłała mi zdjęcia, żebym sobie wybrała, którą chcę, ponieważ też wiadomo, że tutaj różnie się układał ten wzór tak jakby. Na przykład w niektórych te ciemniejsze paski były tutaj bliżej środka i tak nie do końca dobrze też to wyglądało, więc naprawdę cieszę się, że miałam taką możliwość, że pozwoliła mi wybrać przez Messengera sobie tę spódniczkę. I oczywiście musiałam zapłacić dodatkowo za wysyłkę, natomiast i tak się, słuchajcie, opłacało, no bo tak jak mówię, u mnie w ogóle elek nie było. Ona jest w ogóle dość mocno objęta, ale uznałam, że chcę ją mieć mimo wszystko, pomimo tego, że jest taka na ścisk, ale tak mi się spodobała, bo ma taki mega gruby materiał, który tak fajnie tutaj przylega wszędzie do ciała i nie podkreśla aż tak bardzo brzucha. Ja ogólnie, kiedy zakładam właśnie tego typu spódniczki, takie typowo dopasowane, to bardzo często ten brzuch jest mega mocno podkreślony, a w tej nie ma aż takiego problemu, dlatego bardzo ją chciałam mieć. No i tak jak mówię, tutaj zapłaciłam nawet za tę wysyłkę, natomiast słuchajcie, ja w tej chwili widziałam, że ta spódniczka jest nadal dostępna na stronie, ale zaraz sobie tutaj zerknę i powiem Wam za ile. Za 59,90, więc cena poszła w górę. Cena promocyjna. Nadal jest promocyjna, natomiast w tej chwili jest wyższa niż była. Tak się spódniczka prezentuje. Powiem Wam, że jest naprawdę mega. Bardzo się z niej cieszę. Jeżeli natomiast chodzi o zakupy z targu, to tutaj zaczniemy od butów, które moim zdaniem są najlepszą rzeczą, którą udało mi się upolować, ponieważ kupiłam je za 15 zł. Tutaj widzę, że były za 30 wcześniej, ale tam pod spodem jest jeszcze jakaś metka, więc bardzo możliwe, że były na początku jeszcze droższe.
I słuchajcie, to są buty, które prezentują się tak. Moim zdaniem są po prostu mega. Ja naprawdę uwielbiam tego typu buty, a jeszcze w różowym kolorze. Oczywiście ja w nich już chodziłam, więc one nie są idealnie czyste, ale nie zwracajcie na to uwagi. <laughs> Chciałam Wam pokazać w każdym razie, co można czasem upolować. I ja naprawdę lubię takie buty, bo one mają tutaj podwyższenie. Ja mam coś takiego, że nie znoszę chodzić w płaskich butach. Od razu mnie bolą stopy, po prostu nie mogę, zawsze muszę mieć przynajmniej te kilka centymetrów obcasik, żeby było mi wygodnie chodzić. Więc jeżeli biorę sobie nawet jakieś trampki czy cokolwiek innego, to zawsze szukam właśnie z takim podwyższeniem. Więc jestem naprawdę mega zadowolona, bo uważam, że za 15 zł no to się opłacało. No, naprawdę się opłacało, pomimo tego, że niby tutaj jest rozmiar 39, a ja mam 38, 38,5, natomiast ten 39 jest tak mały, że właśnie jest na mnie dobry. Tak mi się wydaje, że być może też przez to te buty nie zeszły, że miały troszeczkę zaniżony rozmiar. Więc czekały chyba na mnie, żebym ja je upolowała, no i naprawdę uważam, że ten kolor jest po prostu mega. Kupiłam też sobie takie czarne getry. A tak właściwie to kupiłam dwie pary getrów, od razu Wam powiem, i każda z tych par kosztowała 25 zł. Jeżeli chodzi o te getry, to one są takie typowo czarne, elastyczne i tutaj mają takie sznurowanie, one są z wysokim stanem i naprawdę moim zdaniem fajnie wyglądają. Ja w ogóle lubię kupować getry na targu, bo one mi się dobrze noszą, są bardzo wygodne. Nie wiem, czy Wy też nosicie w ogóle getry, bo wiem, że niektóre osoby w ogóle za getrami nie przypadają, natomiast ja nie przypadam za jeansami, a właśnie getry bardzo lubię, więc najczęściej jeżeli mam sobie kupić jakieś getry, to idę właśnie na targ, bo zawsze wiem, że znajdę tam coś fajnego w dobrej cenie. Więc te były pierwsze, natomiast jeżeli chodzi o te drugie, no to wybrałam sobie takie właśnie panterkowe spodnie w odcieniu szarej panterki, bo były też takie typowo panterkowe, wiecie, takie beżowo-brązowe, ale te mi się bardziej podobały. One tutaj mają taki paseczek, można sobie zawiązać kokardkę. Ogólnie są mocno elastyczne i co jeszcze mogę Wam o nich powiedzieć? W sumie nic, ja kupiłam je sobie tak bardziej do chodzenia po domu, bo raczej w panterkowych gdzieś tam na miasto nie chodzę, natomiast po domu lubię sobie nosić takie getry, więc taki zakup. No i teraz przechodzimy do ciuchów z Shein. Tutaj pierwszą rzeczą jest taka bluzeczka. I słuchajcie, ja w tej bluzeczce wrzucałam już fotki na Insta, więc mogliście ją zobaczyć, jeżeli śledzicie mój Instagram. Jeżeli nie, to zachęcam, żebyście tam sobie zajrzeli i żebyście mnie śledzili na Instagramie. Często też wrzucam jakieś tam relacje, story tak bardziej na bieżąco, więc też jeżeli chcecie widzieć mnie tak bardziej na co dzień, nie tylko od czasu do czasu przy filmikach, to zachęcam.
Do zaobserwowania i przy okazji zachęcam też do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia lajka w tym filmiku. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Natomiast wracając do ciuchów, no to słuchajcie, tutaj ta bluzeczka to jest rozmiar XL i ta bluzeczka jest na mnie tak naprawdę trochę za duża. Mogłam jednak wziąć mniejszy rozmiar, ale bałam się, że tutaj w biuście będzie za mała, przy czym ona jest naprawdę ogromna, bo jest jeszcze taka gumowana, tu ma właśnie gumeczkę na dole i na górze, naprawdę mega się rozciąga, więc spokojnie mniejszy rozmiar można było brać, natomiast wygląda naprawdę mega uroczo. Powiem Wam, że zastanawiam się jeszcze, czy nie zamówić jej sobie po prostu w mniejszym rozmiarze, bo naprawdę mega mi się podoba. Oczywiście przy moim brzuchu takie krótkie bluzki nie wyglądają zbyt dobrze, jeżeli nie dobierze się do nich fajnego dołu, czyli tutaj musi być coś z wyższym stanem i wtedy wygląda to spoko. Zresztą właśnie na Insta pokazywałam Wam fotkę w tej spódniczce z Barbie, ona ma taki wysoki stan i myślę, że naprawdę fajnie się to razem prezentowało. Kolejną rzeczą z Shein jest spódniczka. I powiem Wam szczerze, że ja myślałam, że ta spódniczka będzie bardziej różowa, a to jest taki typowo brudny róż. Na pewno nie jest to taki róż, jaki zazwyczaj noszę, natomiast ona ogólnie jest taka dość mocno rozkloszowana tu na dole. Tutaj jest niezapięty guzik, żebyście się nie dziwili, że tak jakoś dziwnie wygląda. Natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o rozmiar, to wzięłam sobie L-kę, ponieważ to był rozmiar największy i ona też jest na mnie taka dość mocno opięta w talii, natomiast mieszczę się, jakoś się wciskam. No tutaj, jeżeli chodzi o Shein, to oni mają naprawdę mega fajne, mega tanie ciuchy, natomiast z tą rozmiarówką nie zawsze jest tak dobrze, w sensie, że oni mają osobny dział dla takich dziewczyn typowo plus size, no i tam wtedy można kupić też rzeczy w większych rozmiarach i tamte rzeczy zazwyczaj są na mnie za duże, nawet kiedy biorę najmniejsze. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te standardowe rozmiarówki, no to czasem właśnie L-ka, która jest największa, bywa na mnie za mała, więc ja jestem tak pomiędzy, no trochę ciężko mi tutaj się teraz wpasować w te ciuchy. No i ostatnia spódniczka też właśnie w rozmiarze L, czyli w rozmiarze największym, który był dostępny na aukcji. Jest to taka różowa spódniczka z takiego bardzo przyjemnego materiału. To jest coś w rodzaju takiego a la veluru? Nawet nie wiem za bardzo, jak to określić. Ten materiał jest taki dość elastyczny i bardzo przyjemny, naprawdę mięciusieńki. I prezentuje się spódniczka tak. Tutaj, jak widzicie, ma takie jakby sznurowania po bokach pod kieszonkami. Wygląda to naprawdę słodko. Tutaj są jeszcze złote guziczki przy kieszonkach. Rozmiarówka jest bardzo podobna jak w tej wcześniejszej spódnicy, więc tutaj też jest to niestety dość opięta spódniczka, natomiast mimo wszystko jestem z niej zadowolona, w ogóle jestem zadowolona z jakości tych rzeczy. Ostatnio mam wrażenie, że trafiam na coraz lepsze rzeczy z Shein, Bo na początku miałam większy problem. Powiem Wam, że jakieś takie nie do końca, nie zawsze mi się te ciuchy podobały, a teraz coraz częściej trafiam na takie naprawdę bardzo fajne rzeczy, które są w naprawdę niskich cenach na tej stronie. Więc kolejna rzecz spoko. No i na koniec, tak jak mówiłam, przejdziemy sobie do peruki. Ta peruka pochodzi ze strony Uself Wig i jak widzicie, ja wybrałam sobie taki różowy kolorek z ciemnym odrostem na górze, z takim ciemnym ombre. Natomiast dodatkowo do peruki został oczywiście dołączony wig cap, czyli taki czepek na głowę, który najpierw się zakłada. Jest to rzecz jasna peruka lace front, więc ona tutaj miała siateczkę, którą ja sobie już odcięłam. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że naprawdę podoba mi się linia włosów w tej peruce, ponieważ jest dość naturalna. Tutaj te włosy zaczynają się tak jakby stopniowo, na początku są troszkę rzadsze i dopiero później są gęstsze, dzięki czemu naturalniej to wygląda na naszej głowie. Nie jest to zrobione tak, że jedna linia i się od razu zaczynają te włosy, bo przy takich perukach lace front, kiedy właśnie mamy zbyt dużo tych włosów z przodu, to musimy je tak wyskubywać, wyrywać, to nie zawsze jest łatwe, więc czasem bywa ciężko, a tutaj już ten problem nam odchodzi, ponieważ wszystko jest ładnie zrobione. Tak więc myślę, że nie ma co tutaj dłużej gadać o tej peruce, tylko trzeba ją przymierzyć. Od razu Wam powiem, że ta peruka nie jest jeszcze tak idealnie w 100% dopasowana, bo tutaj przydałoby się zrobić jeszcze takie krótsze włoski a la baby hair, żeby to wszystko wyglądało bardziej naturalnie, chociaż u mnie ciężko będzie uzyskać taki stuprocentowo naturalny efekt, no bo ja ogólnie nie mam aż tak ciemnych swoich odrostów. Wydaje mi się, że gdyby założyła tę perukę jakaś szatynka, osoba z ciemnymi włosami, to wyglądałoby to bardziej naturalnie, no bo wtedy ona standardowo swoje włosy ma już ciemne i wiadomo, że też troszeczkę ciemniejsza karnacja by inaczej tutaj wyglądała, natomiast widzicie, jak to się prezentuje na mnie. Ja i tak jestem zadowolona z tego, jak ta peruka wygląda. Jeszcze możecie teraz zobaczyć inne ujęcia, tutaj też peruka z tyłu. Jak widzicie, jest naprawdę bardzo długa, włosy tutaj mają ładną linię, tak więc ja nie mam się do czego przyczepić. Tak więc to już by były wszystkie produkty, które miałam Wam do pokazania w tym dzisiejszym filmiku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!